Witamy, to jest program Polska Tożsamość, Polska Perspektywa. Miejsce, w którym rozmawiamy o Polakach mieszkających na Litwie, czyli o nas samych.
W naszej rozmowie chcemy zdjąć etykietki i odczarować stereotypy, pokazać tą polskość na Litwie taką, jaka ona jest naprawdę, różnorodna, żywa i współczesna.
Trudno bycie Polakiem zamknąć w jednej definicji, ale mamy nadzieję, że ta rozmowa pomoże Państwu lepiej zrozumieć nasze codzienne życie, wybory, których dokonujemy, język, którym się posługujemy i korzenie, które pielęgnujemy.
Stawiamy na szczerość i rzetelność, a Państwa zapraszamy do tej rozmowy z otwartością.
Dzisiaj moim rozmówcą będzie Ruslan Kostiukow, prowadzący programu Imbir i Cytryna w T V P Wilno, piosenkarz, żeglarz, organizator wydarzeń, były prezes klubu włóczęgów wileńskich, tak.
Włóczęgów Wileńskich. Tak.
Jednym słowem, człowiek orkiestra.
Tak, a moim rozmówcą będzie Edwin Bieżanow, piosenkarz, prowadzący e, programu Wileński Koncert Życzeń na antenie T V P Wilno i wolontariusz roku rejonu Solecznickiego dwa tysiące dwudziestego piątego.
Obydwaj jesteśmy właśnie z miejscowości znajdujących się na pograniczu, gdzie spotykają się między sobą wpływy kultury polskiej, białoruskiej, litewskiej, no i do niedawna też obecny był język rosyjski. Tak. Ruslan, czy pamiętasz w ogóle, jak wyglądało twoje dzieciństwo? Bo mamy trochę różnicę może wiekową i inac- inaksze to były układy.
W Podbrodziu to było, w moich czasach to była trochę inna sytuacja. Przypomnę, że to był jeszcze Związek Radziecki i to w ogóle było trochę, trochę inaczej. Powiem ci tak, że mm, uczęszczali do szkoły u nas, bo ja chodziłem do rosyjskiej szkoły, e, nie mieliśmy wtedy w te czasy polskiej szkoły, później ona tylko powstała, ale to było już sporo, sporo później. Czyli nikt tak normalnie po polsku nie rozmawiał w szkole. Nawet jeżeli były, były dzieci, które mieli na przykład tam jakieś, nie, nazwisko polskie i ty już sobie tak myślałeś, że oni mogą być Polacy i w domu tak posługiwać się tą polszczyzną, ale naprawdę to wszyscy nie, nie wstawiali to na pokaz i to było po prostu takie, wiesz, rosyjski język i tyle. Bo u nas jeszcze w Podbrodziu, nie wiem tam jak u was w Ejszyszkach to było, czy mieliśmy jakiś poligon, czy coś takiego, bo u nas stała część wojskowa i z trzydziestu osób w, w klasie było około dziesięć osób, dzieci oficerów. To byli i z Białorusi, z Ukrainy na przykład, z Rosji bardzo było dużo. To była inna sytuacja I ten radziecki związek, ta cała atmosfera, ona po prostu powodowała, że ludzie nie pokazywali na pokaz, kim oni są. Czyli oni byli tutejsi, a nie byli jakieś tam, że tam jak Polak, a gdy przychodzisz do domu, to widzisz, że i babcia rozmawia po polsku, i ojciec, i mama, i kolegi, którego ty nawet nie wiedziałeś, że on może po polsku rozmawiać, wiesz.
U mnie sytuacja wyglądała trochę nieco inaczej. Historycznie jestem z miejscowości, gdzie często e, żartem jest mówione, że a, to szlachta Ejszyska.
Okej.
No i szlachta Ejszyska nie mogła mówić po litewsku, bo nie.
Okej.
E, po rosyjsku raczej też nie, chociaż e, wpływ różnych języków on był, ale nie odnosiliśmy się do tego jako, że mm, ktoś musi przejść, nie wiem, jeżeli ja mówię po polsku, a osoba, która mówi po rosyjsku, to ja muszę przejść na rosyjski, czy ta osoba na polski. E, nawzajem rozumieliśmy każdy język i każdy mówił w swoim.
Mhm.
W sumie tak i dziś wygląda sytuacja. Ja dzisiaj też mogę przyjść do sklepu i będę mówił z panią sprzedawczyni w języku polskim, ona natomiast będzie do mnie mówiła po litewsku.
Tak. Aha.
I na spokojnie będziemy z nią prowadzić dialog, czy tak samo po rosyjsku. Będąc nawet w przedszkolu, gdy byłem, od razu byłem w litewskim, ale dla mnie na przykład litewski język był bardzo trudny i nie szedł. Ja chciałem do polskiego, bo w domu wszyscy mówili po polsku i dla mnie to było o wiele prościej. Na przykład pamiętam te wszystkie wiersze, które mówiliśmy, piosenki, które śpiewaliśmy. Oczywiście to wyglądało inaczej, nawet ten sam język polski brzmiał dla nas inaczej, bardziej przykuwał uwagę.
To w tych czasach już, powiedzmy, bliższych, jak to mówię, nie, to było chyba trochę inaczej, bo u nas wtedy nie było, przypomnę, nie było komórek, nie było internetu, nie było niczego i dlatego e, tą informację na przykład gdzieś e, zdobyć to było naprawdę trudne. I tutaj w moim, w mojej rodzinie to była babcia tym akceleratorem, która e, chciała i promowała tą polskość. Bo ona chodziła na różne zebrania, ona poszła do Z P L, się wpisała, żeby wnuk e, miał okazję pojechać do Polski studiować, bo to też była taka, wiesz, niemożliwa sytuacja. Ty musiałaś otrzymać jakieś zaproszenie, tam jakieś papiery, to było skomplikowane, a Z P L już otwierał ci jakąś drogę w tą stronę. No i książki pierwsze to polskość właśnie nauczyć się czytać lub rozumieć tą, ten polski język normalnie. Babcia przyniosła, pamiętam, książkę z, z kościoła, bo tam przynosili, rozdawali jakieś tam z Polski przyjechali paczki i to była pierwsza moja książka Przygody Koziołka Matołka. Ja pamiętam tego koziołka i my siedzieliśmy z, to, z babcią i przekładaliśmy tą stronę po, stro, po stronie. Właśnie teraz bym oddał dużo co, żeby tak z babcią to powtórzyć, ale wtedy tego jeszcze nie rozumiałem do końca. To było fajnie, to było nowo, ja uczyłem się czegoś nowego, ale babcia widać, że była taka skoncentrowana na tym i ona przekazywała tą wiedzę. Jak mogła, bo ona też skończyła tylko cztery klasy, w ogóle to wiesz, czasy wojny. Ona chciała, żeby wnuk i ja, i mój brat, żeby myśmy jakoś to wszystko nadrabiali, co ona nie zrobiła. I właśnie ona była tym pierwszym człowiekiem, który ona zaczęła tą nieść tą polskość. I powiedzmy, jej to się udawało, bo ona mnie zaciekawiła. Zaciekawiła piosenkami. My śpiewaliśmy, jak pan stał kiedyś nad brzegiem, barkę i takie rzeczy. Babcia zawsze nuciła coś, a może e, gdy jest to nauczanie przez muzykę, przez takie, wiesz, ty może lepiej to wszystko pamiętasz, bo muzyka zawsze pomaga tak jak zapamiętać, nie? Wszystko to jakoś.
Tak.
No nie wiem, bo ty też jesteś muzykiem, dlatego.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Ja też tak sobie teraz zastanowiłem się akurat, w którym momencie zaczęliśmy rozumieć, że jesteśmy właśnie tą polską mniejszością na Litwie, to e, pewnie to był ten moment, gdy zaczęliśmy śpiewać, znaczy mówię tak już w imieniu mojej klasy, nie?
Mhm.
Jak zaczęliśmy śpiewać w zespole pieśni i tańca Kwiaty Polskie w gimnazjum w Ejszyszkach. I to takie było miejsce, gdzie bardzo łatwo, w bardzo prosty sposób mogliśmy dowiedzieć się własnej historii poprzez te piosenki, które śpiewaliśmy. I ja zawsze pamiętam gości z Polski, którzy przyjeżdżali do nas na różne koncerty i pamiętam te łzy w oczach tych widzów i oczywiście w tamtym momencie my tego nie rozumieliśmy, o co chodzi. Ale teraz, gdy słyszę część tych piosenek, na przykład takie fragmencie, gdzie ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, to ja rozumiem, dlaczego u nich w oczach są łzy, bo oni przyjechali do miejsca, gdzie jeszcze są Polacy i znają te piosenki, które dotyczą całkiem nie tego, tego, co się dzieje tutaj, tylko tego, co się działo tam. Ale to wspólne.
Wiesz, wiesz, ja nie wiem żadnego mojego znajomego, kto z polskiej rodziny, kto nie uczęszczał do zespołu ludowego. Czyli to było takie, no nie wiem, to było pro... Musisz, musisz tam pójść. I na przykład mnie to też doprowadziło, ja w Rzymianie tańczyłem z dziesięć lat też. Co prawda były takie żarty, że Polacy, jak przyjechaliśmy do Warszawy, to zaprezentowali nas jako Rzymianie z Wileńszczyzny. Rzymianie, nie Rzymiana tylko, nie? Było dużo tego folkloru. Co prawda uważam, że folklor musi być, tylko że na dzisiejsze czasy ja myślę, że byłoby dobrze e, odwracać do nowoczesnych jakichś to momentów, żeby w to wszystko wciągać młodzież i nową krew, jak to się mówi.
Po tym już takim momencie, że okończamy szkołę, każdy szuka, gdzie się odnaleźć, nie? Każdy szukał placówki. E, moja wizyta do Wilna była mm, już raczej w związku, w takim, no, w związku z wiekiem już trochę e, starszym, nie nastolatkowym. Ja nie mogłem w Wilnie odnaleźć czegoś, co by odpowiadało moim jakimś wewnętrznym potrzebom. Na tamten moment nie mówiłem, fa fatalnie nie mówiłem po litewsku. Dla mnie to ja jakbym mieszkał w swoim kraju, ale nie byłbym na ojczyźnie, nie? I dlatego ja postanowiłem wyjechać, studiować do Polski. Tam już czułem się raczej jak w domu, bo wszystko rozumiałem.
A gdzie studiowałeś?
Ja w Suwałkach studiowałem na pedagogice wczesnoszkolnej, przedszkolnej.
Mhm.
A właśnie jak u ciebie wyglądał ten etap?
No powiedzmy, ale to była twoja pierwsza wizyta do Wilna już w takim dorosłym wieku, nie powiedzmy?
Tak, tak, tak.
No bo u mnie tak trochę zaczęło się trochę wcześniej może, dlatego że ta babcia, ona nie dawała tego pokoju z tym, ona chciała pokazać mi Wilno, bo ona kiedyś jeszcze za czasów starych mieszkała tutaj w Wilnie i pracowała w rodzinie takiej żydowskiej, ona pomagała tam jakieś rzeczy robić, dlatego bardzo dobrze wiedziała starówkę i wszystko. A tam, gdzie uczęszczała, po prostu chciała mi to przekazać. I my byliśmy w Ostrej Bramie, wszędzie chodziliśmy po jakichś parkach, wiesz, chodziliśmy po takich podwórkach, gdzie by ja naprawdę nie odnalazłbym tych miejsc. A ona po prostu z tego, z praktyki, tego doświadczenia, że tam żyła, tego pokazywała mnie to wszystko. Dla mnie na przykład wrażenie Wilno od razu zrobiło takie wrażenie in, innego takiego miasta, dużego, no bo Podbrodzie to wiadomo, że małe. Tylko że ja nie wiem dlaczego ono nie było swojskie. Takie, no, to nie było cudze miasto. To nie było cudze miasto, tylko że ja ci powiem tak, że ja byłem za mały chyba, po prostu nie skojarzyłem, nie dałem sobie takiej świadomości, że co to było. Nie? Później, kiedy już dorosłem i praktycznie w twoim wieku przyjechałem, ja też wstąpiłem na uczelnię do Wojdat. Dlaczego? Bo chciałem tego polskiego też się nauczyć, bo w Wojdatach właśnie wykładali w polskim języku. Dla mnie to było ważne, bo chciałem ten polski wiedzieć, tak żeby już nie było, bo pamiętaj, że <laughs> jestem Ruslan Kostiukow. Musiałem uczyć tego języka.
Myślę, że częściowo mamy takie podobne mm, wydarzenia, bo jednak, e, że tak powiem, w mniejszych miejscowościach ta taka ewolucja, ona jest trochę dłuższa e, co do, co do e, tego szybkiego ruchu, dźwięków tak. i temu podobnego. Tak, ja też jak przyjechałem już w tym takim wieku, nie, że ja no jako samodzielna jednostka jestem w Wilnie, ja czułem się niedobrze, bo dla mnie to było głośno, dla mnie było tego wszystkiego za dużo i dla mnie to był za wielki ruch. E, od razu chciało się wracać. Natomiast później szukałem sobie miejsca dla tych studiów, nie? I dlaczego wybrałem Suwałki? Bo to jest nieduża miejscowość, w której łatwo się odnaleźć.
Mhm.
E, do tego wszystkiego już przyszedł ten moment, gdy zacząłem tworzyć własną muzykę. I w ten czas u mnie powstał problem, bo powstał kryzys wewnętrzny.
Okej.
E, kim ja będę? Bieżanow to nie jest polskie nazwisko. I ty masz podobnie.
Tak.
I dlatego ja postanowiłem, że będę Edwin, bo ja chciałem pisać w języku polskim. Ja nie wiedziałem, czy ja będę mógł realizować siebie tutaj, ale, ale rozumiałem, że chcę to robić w języku polskim. Dla mnie to było takie, no, misja, mogę tak to nazwać.
Czyli ty myślała, że to będzie perspektywa tworzenia w polskim języku, czy po prostu ty chciałeś to tworzyć w tym języku?
Ja perspektywy w tym, szczerze mówiąc, na tamten moment nie wiedziałem, ale ja po prostu chciałem i jakieś tam były wewnętrzne nadzieje, że może ja będę tą osobą z, tej, z, te, z tego Z tej szczęśliwej dziesiątki, która będzie miała tak, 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 tak.
Trafi. Trafi w tą dziesiątkę. Bo na przykład w moim wypadku to ja patrzyłem, zacząłem patrzeć naprawdę niedawno w tą stronę, że na uczelni, kiedy studiowałem jeszcze w akademii, bo był u nas taki pedagog, który zapytał mojej koleżanki, która jest taką artystką, dlaczego ona nie robi to na przykład w innym języku, w angielskim, bo ona może, nie? On mówił tak, że jak ty tutaj zaśpiewasz po litewsku, to usłyszą, no, sto tysięcy, dwa miliony, maks. A jak zaśpiewasz po angielsku, to usłyszy miliardy ciebie, nie? Tak samo u mnie było takie pojęcie, że jak ja będę tworzył po polsku, to ja mam większą scenę, większą platformę, żeby tym ludziom donieść i publiczność tą większą. Dlatego, że dziesięć razy większa Polska, nie jest od Litwy. Dlatego ja zawsze uważałem, że to jest perspektywa tworzenia po polsku. Wiesz. Ale wiesz, co, zadam pytanie takie, jak ty się spotkałeś z tym pierwszym wyjazdem do Polski w ogóle? Jak zaakceptowano cię? Czy wszystko zrozumiano? Czy zaakceptowano cię jako Polaka, czy jako Bieżanowa?
Zawsze z takim ciepłem wspominam takiej pani wykładowczyni, która u nas była i ona zawsze na nas nazywała tak milutko cudzoziemcy.
Proszę bardzo.
Tak, i ona, pamiętam w okresie, bo ja co prawda nie dałem rady tam ukończyć, bo trafiłem w moment, gdy się rozpoczęła pandemia, dziewiętnasty rok.
A.
I ja pamiętam po prostu takie coś, że ona u nas pytała, a wy katolicy? Tak, my katolicy. A u was Boże Narodzenie w tym samym czasie, co u nas? Tak, co u was. A Wielkanoc też macie tak samo? Mamy tak samo. Czyli takie były też ciekawe pytania, chociaż to bardzo mała odległość między Suwałkami a Wilnem, ale absolutnie taka rozbieżność w pojęciu, że w tym kraju, wiesz, niemal, niemal tutaj jakieś, nie wiem, całkiem inna wiara.
Tak. Niedźwiedzie chodzą po ulicy.
Tak, tak, wiesz, tak, takie...
Ja zgadzam się z tobą na sto procent, bo też spotkałem się z tym, ale to spotkałem się już trochę, gdy już byłem dorosły, bo jak pojechałem pierwszy raz na kolonię, byłem mały, to nas przyjęto bardzo tak jakoś inaczej. Może dlatego, że nie było tam potrzeby rozmawiać z nami na takie poważne tematy, ale ja tam się czułem naprawdę, my byliśmy w Drewnicach, to niedaleko Gdańska, to taka była kolonia, to po prostu ja czułem się jak w domu. Realnie to ja nawet zapomniałem, że jestem gdzieś poza granicą swego, swego Litwy, nie? A, ale później, gdy się spotkałem już w dorosłym, w P K M-ie, w klubu żeglarskim, to udawaliśmy z kolegą, że nie rozmawiamy po polsku, tylko po litewsku. I usłyszeliśmy takie rzeczy, komentarze. Oni po prostu mężczyźni myśleli, że my nie wiemy, oni, czy oni mają komórki tam, czy mają te telefony komórkowe, czy ma... Później ja tak siedzę sobie, już mnie po prostu tak doszło ta do stu procent już taki zagotowało. Ja mówię, mamy, mamy telefony komórkowe. Pan rozmawia po polsku. Mówię, no właśnie tak, ale pan przecież... I wiesz, co było problemem? Pierwsze, co on powiedział.
Po czemu ty do nas tutaj przyjechał? Ja byłem w szoku. Ja mówię, dlaczego pan tak mówi? No bo ja uczył rosyjski język w szkole. I on tak zaczyna do mnie mówić. Nie? Ja mówię, ale dlaczego pan uważa, że my mm, rozmawiamy tam po, po rosyjsku? No jak? No przecież komuna, przecież te sprawy, no przecież... Ja byłem u was w Wilnie, kupiłem babuszkę sobie, sobie tam w prezencie. Babuszka niby to ta matrioszka taka, nie? Ale to nie jest nasz gadżet, który reprezentuje Litwę. Nie jest. Dlatego mnie bardzo zdziwiło to, że Polacy, będąc tak blisko, nie rozumieli tego, kim jest litewski Polak tutaj na Wileńszczyźnie.
Nie wiem, jak w twoim wypadku. W moim wypadku dokonałem sobie takiej chyba zmiany w momencie, gdy na Litwie powstała antena T V P Wilno.
Mhm.
To moment, gdy zaczęły powstawać programy, gdzie zapraszano młode osoby i nie tylko w sumie młode, bo to antena, która była skierowana, do, miała spektrum do wszystkich. W momencie, gdy przyszedłem wziąć udział w programie Czas na Przebój, zrozumiałem, że ja nie muszę szukać w Polsce um, realizacji, czy gdzieś poza jeszcze Polską, że ja mogę, będąc tutaj na Litwie, śpiewać w języku polskim, mieć własną audytorię, mieć swego słuchacza, coś też promować. Nie wiem, jak to było u ciebie właśnie, ale u mnie właśnie od tego momentu, jak powstała ta antena na Litwie, ona pokazała dla mnie i dla moich rówieśników, że jeżeli my chcemy pracować w języku polskim, coś tworzyć w języku polskim, w ogóle żyć jako Polak, to nie obowiązkowo uciekać do Polski.
Mhm. Nie, nie. Ja myślę, że to my mamy na przykład nawet lepszą sytuację z tego powodu, że jeżeli brać tak kulturowo, bo ja będę o kulturze mówić, nie, bo myśmy z tobą mamy tą kulturę na czele zawsze, nie? My mamy o wiele lepszą sytuację niż na przykład ten sam twórca z Polski. Dlaczego? My mieszkamy tutaj na pograniczu kultur. My znamy kulturę od samego środka, nie? Czyli litewską, polską, rosyjską, nawet może być ukraińską, białoruską i jeszcze jakąś, nie? Tatarską nawet. Dlatego my mamy tutaj pole do popisu, jak to się mówi, taką szeroką. Dla twórcy to jest idealna platforma, czyli ty masz takim autentycznym jesteś, ty nie ma przerzucenia jakiegoś tam, wiesz, copy-paste. Po prostu jest autentyka i ty możesz tworzyć. Platforma jest unikalna ze względu na nasze tutaj na przykład sytuację na Litwie.
Z tobą całkowicie się zgadzam. Też z biegiem czasu widzimy, że no, w perspektywie czas się zmienia i też wiele rzeczy może stanowić zagrożenie, że tak powiem, tej właśnie polskiej tożsamości. Jak ty myślisz w ogóle, twoim zdaniem, z twojej perspektywy, Co tak naprawdę może stać teraz na przeszkodzie dla młodych ludzi, którzy chcą być tutaj Polakami, ale nawet i nie tylko dla młodych, żeby, żeby się nie zlitwinizować na przykład, bo jest to też teraz popularne i wszyscy o tym wiedzą, że wiele miejsc, gdzie było wcześniej po polsku, już jest po litewsku na przykład.
Ja mam bardzo dobrą odpowiedź dla ciebie.
No.
Polskości nie brakuje tutaj u nas w Litwie, naprawdę nie brakuje. Wiesz, czego brakuje? Atrakcyjnego opowiadania o tej polskości, czyli atrakcyjnej platformy, żeby pociągnąć tego widza. Bo jak młody człowiek nie może sobie na przykład odpowiedzieć na takie pytanie, po co mi być y, lit, y, znaczy Polakiem na Litwie? Co mnie to daje? Jeżeli on nie może na to odpowiedzieć, to on nie odmówi tej tożsamości, nie? On tego nie odmówi, ale on jej, ją będzie przeżywać tak, wiesz, po prostu. Po prostu ona jest i tyle. Ale jeżeli stworzyć jemu taką platformę ciekawą, wtedy ta nowa krew. Zobacz, na przykład ja wrócę do tego, wiesz, pamiętasz, niedawno taki był Robcik, taki był spektakl.
Tak, tak.
On był taki kontrowersyjny, niby skandaliczny tego, ale ja jego oglądałem chyba z cztery razy i ja widziałem, jak młodzi ludzie komentowali. Oni mówią mnie, pamiętam, ktoś zaczął o tym mówić na naszym poziomie, czyli tak, jak rozmawiamy my.
Tak. Tak.
I to ich zaciekawiło. Oni poszli, zaczęli po prostu napędzać to cały, wiesz, system. I to właśnie była ta ciekawostka. To nie mówię, że to było dobrze czy źle, ale bądźmy szczerzy, młodzież rozmawia tak. Ale to była atrakcyjna platforma pociągnięcia i ta polskość.
Tak, bo to nie miało falszy. Bo to było tak, jak jest w rzeczywistości. Nie robiono z Polaków na Litwie, że tak powiem, warszawiaków, tylko, tylko właśnie, tak, tylko właśnie Polaków, którzy są na Litwie.
A nie trzeba, nie musimy tego robić.
Wilniuków, że tak powiem, na wileńskiej gwarze.
Tak, wiesz co jeszcze? Ja myślę, że trzeba zmienić po prostu narrację z tych starych narracji na nowe narracje, bo stare narracje co? Bronimy, jesteśmy mniejszością, bronić, zachować, strzeż Boże, coś czego. Okej, trzeba, ale nowe narracje musiałyby być tak. Zrozumienie tego, że Polak na Wileńszczyźnie, tutaj na Litwie, to jest jego naturalne miejsce. Czyli to jest jego naturalne miejsce i on nie przyjechał, jak nam w Warszawie czasami mówią, kiedy wrócicie tam, wracajcie do tego. A my nie wyjeżdżaliśmy, my nie wyjeżdżaliśmy, my tutaj się jesteśmy urodzeni.
Historycznie w tym samym miejscu.
Dlatego pierwsze, zrozumienie, że to nasze miejsce, po drugie, zrozumienie, że my mamy perspektywę kulturalną, tą językowość i te różne te rzeczy na pograniczu tych kultur, to też jest plus. I możemy być czym? Mostem poza Polską, między Polską a Litwą. I też oni na tym by zyskali.
Dokładnie.
Dlatego na przykład potrzebne dobre platformy, potrzebne telewizje, potrzebne nowe jakieś rzeczy, podcasty, jakieś to, co dociera do młodego człowieka. Niech zrobimy błędy, ale będzie.
No i też jasne, rozrywka potrzebna. I jeżeli człowiek nie może znaleźć polskojęzycznej rozrywki, to on gdzie będzie szukał? Czy litewskiej, czy rosyjskiej, która do dziś dnia jest dostępna?
Litewski nie najgorzej, najgorzej to będzie jako rosyjska. Ale wiesz, ja powiem ci, kiedy propaganda traci swój sens.
Ona traci swój sens wtedy, gdy, jak mówię, atrakcyjna jest propozycja.
Tak.
A co może?
Ma być alternatywa.
Bo, tak, a co propaganda bije? Bo ja nie tylko o młodzieży mówię. I jak my damy atrakcyjnym nawet dla tych dorosłych ludzi, w postaci nowych e, doświadczeń, sportu, kulinarii, różnych takich rzeczy, oni po prostu zaczną tutaj działać, w tej Polsce, z tą rozwijać, czyli będą tą tożsamość swoją podkreślać i już propaganda w tym momencie traci swój sens, bo ona nie może na nich podziałać żadnym sposobem.
To kończąc dzisiejszą rozmowę, chciałbym tylko tak może podkreślić to, że akurat znajdujemy się w dobrym czasie, gdy nie musimy przez <clears throat> broń udowadniać, że my mamy miejsce na istnienie, gdzie mamy wiele, absolutnie wiele narzędzi, by być Polakiem na Litwie i pracować na Litwie, i mieszkać na Litwie, i nie szukać e, lepszego miejsca.
I daj Boże, żeby myśmy nie musieliby tego udowadniać, powiedzmy, innymi sposobami. Tylko że, nie wiem, ja tak rozumiem, że ty e, przyjmujesz, akceptujesz swoją tożsamość jako Polaka i tą polskość i tak.
Oczywiście.
I u mnie była inna sytuacja trochę, bo pamiętaj, że Ruslan Kostiukow czy może być Polakiem. Okazuje się, że może, że imię nie daje jakiegoś tam powodu, żeby tam czuć się inaczej. Ona nie jakoś tam nie, nie robi z siebie gorszego Polaka niż na przykład ten, co ma ski czy e, Ewicz, Ewicz.
Ono nie decyduje absolutnie.
Ale ja teraz po tych obmyśleniach, bo wiesz, co jeszcze dobrze, gdy ja o tym myślałem, kim jestem i w ogóle wybierałem stronę, bo albo w stronę ojca, albo w stronę mamy, tutaj babci, to ja bardzo dużo czasu spędziłem na tym. I teraz ja wiem konkretnie, kim ja jestem. Ja wziąłem, wybrałem tą stronę, ja wiem, że jestem Polakiem, akceptuję siebie Polakiem. I wiesz, jaki plus jeszcze dobry? Że można być Polaku miejscowemu, on nie musi wybierać jednego miejsca, a być w trzech miejscach. To może być cały świat, globalizacja, cała Polska i Litwa.
To dziękuję Ci za rozmowę i kończąc naszą rozmowę, chcielibyśmy też dla Państwa życzyć wiary w siebie, pamiętać o tym, kim Ty jesteś, skąd pochodzisz i nie tracić wiary w siebie, nie zważając na to, że jesteś Polakiem poza granicą.
Bardzo dziękuję ci. Tworzymy nowe, nie zapominamy o starym i nie żyjemy przeszłością, a tylko tworzymy nowe, atrakcyjne platformy i wspieramy tych, którzy taką inicjatywę dają z siebie. Popierajmy i bądźmy Polakami.